Czy kiedykolwiek czułeś się zagubiony, słuchając eksperta, który używał tak skomplikowanych słów, że w końcu przytakiwałeś, nie mając pojęcia, o co mu chodzi? Albo próbowałeś zdiagnozować, dlaczego twój komputer działa wolno, tonąc w dziesiątkach teorii spiskowych z internetowych forów. To uczucie paraliżu w obliczu złożoności jest celowo projektowaną pułapką. Wmawia nam się, że im bardziej skomplikowane wyjaśnienie, tym jest ono mądrzejsze. To kłamstwo. Istnieje zapomniane od setek lat narzędzie myślowe. Tak ostre, że przecina każdy bełkot i chaos. Nazywa się brzytwa Ockhama. W ciągu najbliższych trzech minut nie tylko pokażę ci, jak działa, ale dam ci klucz do jej używania, byś odzyskał władzę nad każdą decyzją. Mówiąc najprościej, brzytwa Ockhama to zasada, która mówi: jeśli masz kilka konkurencyjnych wyjaśnień dla jakiegoś zjawiska, najprawdopodobniej to najprostsze jest prawdziwe. To, które wymaga najmniejszej liczby założeń. Nie oznacza, że świat nie jest skomplikowany. Oznacza, że nie powinniśmy mnożyć bytów ponad potrzebę. Wyobraź sobie lekarza z dziewiętnastego wieku. Pacjent ma gorączkę i kaszel. Jeden medyk twierdzi, że to kara boska za grzechy, wymagająca modlitwy i pielgrzymki. Drugi, że to wpływ złych oparów z pobliskiego bagna. A trzeci, że to po prostu infekcja, którą trzeba leczyć odpoczynkiem. Brzytwa Ockhama podpowiada, by odrzucić demony i magiczne mgły na rzecz najprostszego, biologicznego wytłumaczenia. To narzędzie zrewolucjonizowało naukę, ale jego prawdziwa moc leży w życiu codziennym. Używasz go, gdy twój samochód nie odpala. Czy zakładasz sabotaż międzynarodowych szpiegów, czy po prostu sprawdzasz, czy akumulator się nie rozładował? Wybierasz prostsze wyjaśnienie. Dlaczego tak rzadko stosujemy je świadomie? Nasz mózg kocha dramatyczne historie. Teorie spiskowe są ciekawsze niż prosta prawda. Poza tym, złożoność daje iluzję głębi i intelektu. Ludzie, którzy chcą tobą manipulować, od polityków po marketingowców, celowo komplikują przekaz, byś poczuł się głupszy i oddał im kontrolę. Ta zasada to twoja tarcza. Działa w biznesie, gdzie proste modele biznesowe często wygrywają z przekombinowanymi strategiami. Działa w zdrowiu, gdzie podstawy, sen, dieta, ruch są ważniejsze niż egzotyczne suplementy. Działa w relacjach, gdzie zamiast snuć skomplikowane teorie o czyimś zachowaniu, czasem wystarczy prosta, szczera rozmowa. Więc jak możesz używać tego na co dzień? To proste. Gdy stoisz przed problemem lub próbujesz coś zrozumieć, zadaj sobie jedno potężne pytanie. Jakie jest najprostsze możliwe wyjaśnienie tej sytuacji i jakie jest pierwsze, najprostsze działanie, które mogę podjąć, by to sprawdzić? To pytanie jest jak ostrze brzytwy. Tnie prosto do sedna. Poznanie tej zasady to pierwszy krok do mentalnej wolności. Są inne pułapki umysłu, które czekają w ukryciu. Zasubskrybuj, a razem zdemaskujemy je wszystkie.